Witaj w klasztorze Innosa, nieznajomy.
Wie, co jest dobre.
Jestem brat Pedro, pokorny sługa Innosa i odźwierny świętego klasztoru. Co cię do nas sprowadza?
Dziś słyszy się to i owo.
Chcę się dostać do klasztoru.
Tylko słudzy Innosa mogą wejść do środka.
Wcześniej czy później musiało
Jeśli chcesz się pomodlić, poszukaj którejś z przydrożnych kapliczek. Tam również znajdziesz odpowiednią ciszę i spokój.
Nie można na to polegać.
Wszystko jest możliwe.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Naprawdę myślisz?
Ciągle to samo.
Nic tego nie zmieni.
Tylko Innos wie, co jest dobre, a co złe.
Działam zawsze w imieniu Innosa.
Żadna wielka sprawa.
Nikt nie może występować przeciwko boskiemu porządkowi.